Patrzysz w lustro i chciałabyś zmienić sposób, w jaki się starzejesz? Przedstawiamy Velform Renew, rewolucyjny nordycki sekret piękna, który rozpuszcza się w skórze, natychmiast i radykalnie redukując zmarszczki, kurze łapki, cienie i worki, napinając, tonizując i unosząc twarz. Nawet wiotka linia żuchwy staje się widoczna, a szyja gładka i uniesiona. Będziesz wyglądać o lata młodziej w ciągu kilku minut. Nikt nie zgadnie twojego wieku.
Mam siedemdziesiąt siedem lat, wyglądam i czuję się o wiele młodziej dzięki Velform Renew.
Renew. I'm actually a grandmother, <laughs> and people can't even believe my age thanks to Velform Renew.
Jestem babcią, a ludzie nie mogą uwierzyć w mój wiek dzięki Velform Renew. Mam sześćdziesiąt jeden lat, a ludzie mówią mi, że wyglądam, jakbym miała czterdzieści, a to wszystko dzięki Velform Renew.
I'm going to be sixty-one, and people tell me I look like I'm in my forties, and that's all because of Velform Renew.
W przeciwieństwie do produktów, które po prostu pozostają na powierzchni skóry, Velform Renew nie przypomina niczego, czego kiedykolwiek próbowałaś. Unikalne plastry aktywowane przez Renew Boostera tworzą rozpuszczalną, młodzieńczą powłokę, która natychmiast głęboko rozpuszcza się w skórze. Ten zaawansowany system uwalnia silną mieszankę włókien kolagenowych i kwasu hialuronowego, aby odnowić i naprawić uszkodzoną skórę. Widoczne linie i zmarszczki są natychmiast redukowane, a skóra jest głęboko nawilżona, napięta i uniesiona, przywracając ci promienną, młodzieńczą skórę, którą miałaś w młodości.
Dzięki Velform Renew zauważyłam, że moje policzki są napięte, pomarszczona skóra na szyi całkowicie zniknęła, a moja twarz wygląda na bardziej wypoczętą niż przed rozpoczęciem stosowania Velform.
With Velform Renew, I have noticed that my jowls are tight, the crepey skin that I had on my neck completely gone, and my face looks more sculpted than it did before I started with the Velform. With Velform Renew, you will see instant results.
Dzięki Velform Renew zobaczysz natychmiastowe rezultaty, a z czasem twoja skóra będzie coraz lepsza i lepsza.
And over time, your skin is gonna get better and better and better. You will be so happy with this product.
Będziesz bardzo zadowolona z tego produktu. Jeśli nie podoba ci się sposób, w jaki się starzejesz, nie jesteś sama.
If you don't like the way you're aging, you're not alone. Take a look at my before picture.
Spójrz na moje zdjęcie przed.
I have crow's feet, dark circles, and my jowls are sagging.
Mam kurze łapki, cienie pod oczami i obwisłe policzki. Ale spójrz na mnie teraz.
But look at me now.
Mam prawie sześćdziesiąt lat.
I'm almost sixty years old. Notice my crow's feet are gone, my dark circles have vanished, and take a look at my jawline.
Zauważ, że moje kurze łapki i cienie pod oczami zniknęły. Spójrz na moją linię żuchwy. Jest naprawdę uniesiona i ujędrniona.
It's actually lifted and toned. Even my neck is smoother.
Nawet moja szyja jest gładsza.
And this is without any injections.
I to bez żadnych zastrzyków.
I can honestly say Velform Renew has renewed my skin and brought back the skin I had in my youth.
Mogę szczerze powiedzieć, że Velform Renew odnowił i przywrócił mi skórę, którą miałam w młodości. To absolutnie zmienia życie.
It's absolutely life-changing. Now, for the first time ever, when I look into the mirror, I love my skin.
Teraz, po raz pierwszy w życiu, kiedy patrzę w lustro, kocham swoją skórę.
I look ten years younger, and you will too.
Wyglądam dziesięć lat młodziej i ty też będziesz.
Let me prove it.
Pozwól, że to udowodnię.
Now here we have Cindy.
Oto Cindy.
Cindy has some wrinkles and some sagging, but we're gonna fix that.
Cindy ma trochę zmarszczek, jej skórze brak jędrności, ale naprawimy to.
She simply puts Velform Renew patches on her problem areas.
Po prostu nakłada plastry Velform Renew na problematyczne miejsca.
Each patch is infused with True Renew technology, a powerful formulation of collagen and hyaluronic acid.
Każdy plaster jest nasączony technologią True Renew, silną formułą kolagenu i kwasu hialuronowego.
When activated by the Renew Booster, it forms a youth matrix film that dissolves the entire patch deep below the skin surface.
Po aktywacji przez Renew Boostera tworzy młodzieńczą powłokę matrycową, która rozpuszcza cały plaster głęboko pod powierzchnią skóry.
The collagen regenerates and repairs the skin, improving the tone and its elasticity, and it prevents sagging, while the hyaluronic acid plumps and hydrates the skin.
Kolagen regeneruje i naprawia skórę, poprawiając jej koloryt i elastyczność, a także zapobiega jej wiotczeniu, podczas gdy kwas hialuronowy wypełnia i nawilża skórę. Rezultaty?
The results?
Zmarszczki i drobne linie są wygładzone, a kontury twarzy są uniesione i zdefiniowane na nowo, co zapewnia stonowany, młodzieńczy wygląd.
Wrinkles and fine lines are smoothed out, and the contours of the face are lifted and redefined, giving you a toned, youthful appearance.
Unikalny system aplikacji Velform Renew jest niesamowity.
Velform Renew's unique delivery system is quite amazing. You put the patch on anywhere on your skin that you have wrinkles or sagging, and it will instantly start working as soon as you spray it with the booster, and it'll quickly penetrate into your skin.
Nakładasz plaster na dowolną część skóry, na której masz zmarszczki lub zwiotczenie, a on zacznie działać natychmiast po spryskaniu go boosterem i szybko wniknie w skórę. Po tym twoja skóra będzie prawie nieskazitelna. Wygląda pięknie i jest gładka w dotyku.
After that, your skin is left almost flawless. It looks beautiful.
Od razu zaczniesz to widzieć.
It feels beautiful.
Z czasem zmarszczki znikają, skóra jest uniesiona, a ten blask, który będziesz mieć, jest niesamowity.
You will instantly start to see over time, the wrinkles are disappearing, your skin is lifted, and this glow that you have is incredible.
Velform Renew zrobił tak wiele niesamowitych rzeczy z moją twarzą, zaczynając od kurzych łapek i zmarszczek na szyi.
Velform Renew has done so many amazing things for my face, from my crow's feet, especially my neck. My neck has been the hardest thing to work with, and this is the one part that's actually made a huge difference, to the point where people are asking me what I'm doing.
Moja szyja była największym wyzwaniem, a to jest ta część, na której widać największą różnicę, do tego stopnia, że ludzie pytają mnie, co robię.
It has just changed my face. Finally, a product that actually does what it says it does.
Moja twarz się zmieniła. W końcu produkt, który naprawdę robi to, co obiecuje.
I feel my confidence back, and I finally feel like I was when I was in my thirties, actually.
Odzyskuję pewność siebie i w końcu czuję się tak, jakbym miała trzydzieści lat.
This has been a life-changing product for me.
To produkt, który zmienił moje życie. Po użyciu Velform Renew mogłam naprawdę zobaczyć różnicę w mojej skórze.
After using Velform Renew, I could actually see the difference in my skin. I could feel it getting tighter, more lifted.
Czułam, jak staje się bardziej napięta, bardziej uniesiona.
I'm seventy-seven years old, and I look like I'm in my sixties.
Mam siedemdziesiąt siedem lat i wyglądam, jakbym miała sześćdziesiąt lat.
I had a friend tell me once that your neck gives away your age, and not anymore.
Kiedyś pewna przyjaciółka powiedziała mi, że twoja szyja zdradza twój wiek.
Velform Renew has made it so that my neck is so tight and firm, and it just looks fantastic.
Już nie. Velform Renew sprawił, że moja szyja jest tak napięta, jędrna i wygląda po prostu fantastycznie.
I'm really excited about it.
Jestem tym naprawdę podekscytowana.
Oh, and one more thing, those dark circles under my eyes, gone.
I jeszcze jedno. Cienie pod oczami zniknęły.
You will look years younger.
Obiecuję, że będziesz wyglądać o wiele lat młodziej.
I promise you. I'm gonna be sixty-one, and no one ever believes that when I tell them that.
Mam sześćdziesiąt jeden lat i nikt w to nie uwierzy, kiedy im to powiem.
And that's all because of Velform Renew.
A to wszystko dzięki Velform Renew.
With Velform Renew, no one will be able to guess your age.
Dzięki Velform Renew nikt nie będzie w stanie zgadnąć twojego wieku.
These are real people with real results.
To prawdziwi ludzie z prawdziwymi wynikami.
Everything you saw today was achieved without any expensive spa treatments or invasive procedures.
Wszystko, co dziś widziałaś, zostało osiągnięte bez żadnych drogich zabiegów spa ani inwazyjnych procedur.
With Velform Renew, you'll look at least ten years younger and you're gonna fall in love with your skin.
Dzięki Velform Renew będziesz wyglądać co najmniej dziesięć lat młodziej i zakochasz się w swojej skórze. Wypróbuj Velform Renew już dziś i sama doświadcz tej magii.
Try Velform Renew today and experience the magic for yourself. Here's your chance to order.
Oto twoja szansa na zamówienie.
Czy chciałabyś cofnąć czas i sprawić, by twoja skóra znów wyglądała młodziej? Przedstawiamy Velform Renew, rewolucyjny nordycki sekret piękna, który unosi, tonizuje i modeluje skórę w ciągu kilku sekund. W przeciwieństwie do większości kremów, które po prostu pozostają na powierzchni, plastry Velform Renew wykorzystują ekskluzywną technologię True Renew, silną mieszankę kolagenu i kwasu hialuronowego. Po aktywacji przez Renew Boostera plastry rozpuszczają się natychmiast, uwalniają włókna kolagenowe głęboko w skórze, radykalnie odnawiając i naprawiając uszkodzoną skórę, redukując widoczne linie i zmarszczki.
Starzenie się nas, kobiet, jest bardzo trudne.
Aging as a woman is very difficult. We look in the mirror, we see all of our flaws.
Patrzymy w lustro, widzimy wszystkie nasze wady.
We just wanna look good as we're aging.
Chcemy po prostu dobrze wyglądać w miarę upływu lat.
So this product, Velform Renew, is so easy.
Dlatego Velform Renew jest tak łatwy w użyciu, działa szybko i wszyscy mogą go stosować.
It works quick. Anyone can do it, and you will start to see more and more better results each time you use it.
Za każdym razem, gdy go użyjesz, zobaczysz coraz lepsze rezultaty.